Czy smutek jest niebezpieczny w życiu duchowym? Tak. Może blokować w nas działanie Ducha Świętego. O tym mówi ojciec Pio. Mówi to dla swojej córki duchowej. A tak samo mówi to dzisiaj do nas. Więc oglądaj do końca. Samaria. Witam Cię na kanale Śladami Ojca Pio. Tu jesteśmy po to, aby ojciec Pio zdobywał duszę. Aby umacniał duszę w wierze, nadziei. Abyśmy nie utracili tych cennych cnót, abyśmy byli zbawieni, abyśmy doszli do nieba do końca. Po to jest ten kanał właśnie. No i patrz, ojciec Pio dzisiaj mówi bardzo ważną sprawę. Nie dopuszczaj do swej duszy smutku, ponieważ utrudnia on działanie Duchowi Świętemu. Widzisz? Ciekawe, smutek to jest często też bardzo leniwym trzeba być, żeby ulegać smutkowi. My często, tak jest, bo to jest najłatwiej coś zrobić. Przychodzi jakaś emocja, przychodzi jakiś smutek, ulegamy temu. Trzeba uciekać od tego często właśnie. Uciekać w modlitwę, zrobić coś, zająć się czymś. Święci nie tylko wstawali i szli do nieba, nie no, pracowali też, żeby nie marnować czasu właśnie. Żeby diabeł nie miał do nich dostępu w tym czasie. To jest bardzo ciekawe. Nie dopuszczaj do swej duszy smutku, mówi ojciec Pio. Nie dopuszczajmy do niego. Jutro sobie powiemy, będzie piękne kazanie świętego Franciszka Salezego tutaj na kanale będzie, więc sobie zasubskrybuj kanał, żebyś nie przegapił sobie tego odcinku. Właśnie o smutku, jak sobie radzić ze smutkiem. Bardzo ważna sprawa, bo możemy myśleć, o jest smutek i co, jak sobie z nim radzić? A, nie wiem, jutro sobie to powiemy. Ale widzicie, ponieważ utrudnia on działanie Duchowi Świętemu. Dlaczego tak jest? Duch Święty działa w pokoju. Każda myśl z reguły, która daje nam Duch Święty, daje nam Pan Bóg w Trójcy Świętej Jedynej, daje nam Matka Boża, daje nam pokój. Czasem się na coś buntujemy. Co jest? W końcu przychodzi spokojna myśl, żeby to zaakceptować, przykładowo. Cierpienie, trudność jakąś. Zaakceptować, powiedzieć, Panie Boże, akceptuję to. Przyjmuję te cierpienie. Na Twoją chwałę. Nie na moją chwałę, tylko na Twoją. Dodaj mi sił, abym miał siłę to znosić. Abym miał siłę iść pośród tych cierpień życia. Ciężko mi jest, ale daj mi siłę. To jest modlitwa osoby pokornej, która przyjmuje coś, staje w prawdzie. Ciekawa się, myśl o Ducha Świętego da nam pokój. Smutek nie, smutek nas wytrąca. I diabeł lubi nas właśnie w smutek wprowadzać, bo smutek nas zniechęca. Później, że osoba nic nie robi już. Dla diabła jest super, jak on nic nie robi, to co? Zaraz go do piekła sobie weźmiemy. Tak to jest właśnie. Co dalej ojciec Pio mówi? Ale jeżeli już chcemy koniecznie się smucić, to smućmy się jednak, dążmy do tego, żeby nasz smutek był święty.
A więc ciekawe, jest święty smutek. Jest święty smutek, jest smutek święty i nieświęty, widzisz? Czyli grzeszny smutek i święty smutek, można powiedzieć. To jest bardzo, starajmy się o to. Jak to zrobić? Ojciec Pio nam teraz powie. Jak zrobić święty smutek? A całym jego powodem było zło. Aby całym jego powodem było zło, które coraz bardziej się szerzy w dzisiejszym społeczeństwie. Ach, jak wiele dusz każdego dnia odchodzi od Boga, naszego najwyższego dobra. A więc to jest, widzisz, ciekawe. Ojciec Pio żył w klasztorze. Czasem mamy takie małe myślenie, że jak ktoś żyje jeszcze w klasztorze, to się zamknął, już nic. I ma spokój. To nie jest tak. Życie w klasztorze, życie w wspólnocie jest jeszcze cięższe niż życie w rodzinie, życie w świecie. Tam jeszcze jest więcej walk duchowych często. Jeszcze więcej jest zmagania się z samym sobą, zapierania się siebie. A to jest, co jest ważne. Ojciec Pio nie zamyka się na świat. Nie zamyka się w swoim życiu, o tak robi klapki i już nie myśli, co jest w świecie. On widzi, jak wiele dusz idzie do piekła, jak wiele dusz odchodzi od Boga de facto. Jak trzeba je ratować. I to jest piękna wtedy perspektywa, żeby właśnie my żebyśmy pragnęli nieba i przez te pragnienie nieba przezwyciężali inne rzeczy, bo wtedy mamy jakiś cel ważny. No ale mnie tam niebo się nie podoba, nic nie widzę fajnego w niebie. No to zacznij czytać o niebie. Katechizm, zacznij czytać książki świętych, wielkich świętych, doktorów Kościoła, o tym, co mówią o niebie. Zacznij czytać książki duchowe, one karmią naszą duszę. To nie ma tak, że to i co zrobię, przeczytam jedną książkę i już zostanę świętym? Nie. Z reguły nie. No ale to jest proces. Trzeba podjąć wysiłek właśnie. Można też codziennie oglądać tutaj na odcinki na kanale. Może że trzeba nakręcić coś o niebie. Zostawcie w komentarzu, jeżeli chcecie, żeby było o niebie, no to nakręcimy, nie ma problemu. Trzeba będzie zrobić wysiłek i to zrobić. A więc widzicie, to jest bardzo ciekawe. Mieć taką perspektywę, że dusze idą dzisiaj, odchodzą od Boga i to widzimy dzisiaj. Nie zamykajmy na to oczu. Nie mydlmy sobie oczu, że a nie, no to jednak większość ludzi jest dobra, tego. Dobra, może nie są mordercami. Może nie są jakimiś wielkimi tam, nie wiem, że chcą zrzucić bombę atomową na świat. Jak ci ruskie teraz, te neosowiety, co robił w tym. Dobra, ale to nie znaczy, że są już dobrzy, że są święci. Że pragną dobra, że pragną chwały Bożej. Wiele dusz odchodzi od Boga właśnie i trzeba się za nim modlić, za nim starać. To powinno nas napawać takim świętym smutkiem. I co święty smutek powinien nas robić? Powinien nas zachęcać do większej modlitwy, do większego wysiłku apostolskiego.
Do zastanowienia się, żeby ratować innych. Właśnie. Żebym ja nie myślał tylko, że to jest moje życie i tyle, i żebym ja był zbawiony, a reszta to się tam jakoś tego, co mnie to już obchodzi. Nie. Jesteśmy się o innych. Jutro sobie powiemy na kanale, jak sobie radzić ze smutkiem. Jaka jest rada świętego Franciszka Salezego, wielkiego świętego. Dał piękną radę na smutek. Bo jest nim bardzo ciekawa rzecz, którą o tym powiem jutro. I sobie zasubskrybuj ten kanał. Zasubskrybuj go sobie, żebyś był w stałym kontakcie z Ojcem Pio, żeby Ojciec Ciebie Pio umacniał w wierze, w nadziei, abyś też nie przegapił kolejnego odcinka o tym wielkim świętym i o wielkich świętych rzeczach, jakie mówimy tutaj na tym kanale. Druga sprawa, zostań podopiecznym Ojca Pio. Link jest w opisie. W opisie też są piękne linki do innych playlist tego kanału. O czyśćcu, o radach duchowych Ojca Pio. Bardzo ważna sprawa. I to jest ważne właśnie, żeby podopieczni Ojca Pio pomagają innym poznać Ojca Pio. Stają się aktywnymi członkami tego apostolatu. Więc pomagają, żeby to dzieło rozprzestrzeniło się na całą Polskę, żebyśmy zmienili wiele dusz, żebyśmy uratowali je. Ty możesz partycypować w tym. To jest wielka sprawa. Ja bym pomyślał, ludzie, jak ja mogę partycypować w jakimś, nie wiem, dziele fajnym. Super! Wchodzę w to. Do tego do podopiecznych Ojca Pio wysyłamy poświęcone dewocjonalia, chociażby taki obrazek. Obrazek, który przypomina nam opiekę Ojca Pio podczas II wojny światowej, podczas wojen. I nawet niektórzy mogą otrzymać taką piękną figurkę Ojca Pio, jak jest pod Matką Bożą. No cóż, tyle na dzisiaj. Salve Maria. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e sempre.